Siemacie, siemacie w kolejnym unboxie. Dzisiaj troszeczkę jest <laughs> materiałów tnących, ale co dzisiaj? Dzisiaj mamy, uwaga, uwaga, trzy paczki, trzy, no trzy paczki, jedną no w miarę taką dużą, więc można powiedzieć, że no jest mega popaśna. Jedyne co usunąłem to paczkomat, do którego trafia, ponieważ aktualnie mam bardzo blisko domu, kilometr od domu, więc stwierdziłem, że nie. Tak, po prostu nie. Nie, nie, nie będę pokazywał. No i dwie mniejsze. Jeszcze dwie paczki do mnie idą, ale jeżeli już, no to będzie to dokrętka albo coś w tym stylu. Więc y, <laughs> ja myślę, że to będzie chyba najbardziej, najbardziej fajny nóż, jeżeli chodzi o cięcie. Więc no zaczynamy chyba od, zaczniemy od największego, z tego powodu, że już jest troszeczkę nacięty. I, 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 i po prostu tak, po prostu. I, i zobaczymy. E, ostatnio się dowiedziałem, że niektórzy pracownicy sobie na przykład kupują do, e, znaczy biorą do pracy. Co jest w środku? Bo też ja nie wiem, co jest w środku, zapomniałem, nie? W środku y, mamy papier. Zacznijmy od nowiutkiej gry. Nie wiedziałem, że będzie nowa. Antologia Alma, Anna, Alma, Alma, <laughs> po prostu X Beyond of the Frontier, Extension, yy, The Hunter, Reunion i Terran Conflict. Yy, czy to jakaś strategia? Yy, Space Sim, no to troszeczkę też strategia, więc ją unboxingujemy za chwilę. Yy, w środku yy, Shadow Warrior, którego mam, z tego co pamiętam, na Nie wiedziałem, że to taka ładna wersja. Shadow Warrior dwa. I ja mam jedynkę i dwójkę na, z tego co pamiętam, nie na Uplayu, co ja, co ja gadam. Ja mam to wszystko na Gogu. O, Gogu. I, i otworzymy ją od razu. Ona raczej nie jest nowiutka, brand new, raczej, raczej nie. Więc wyciągamy, co jest w środku. Ja jestem bardzo ciekawy. Mamy grę Shadow Warrior, którą, jak mówiłem, mam. Mamy plakaty. No i po, po, pokaż, popatrzmy to. No, no po, powiedzcie, że nie opłacało się zapłacić kasy. No, jest, jest spoko. Jest to taka litografia bardzo, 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 bardzo ładna. I ja ogólnie Shadow Warriora bardzo szanuję od pierwszej części. Więc yy, jest to gra oczywiście super, jeżeli chodzi yy, ogólnie mi się podoba. Jedynka mi się bardzo podobała, dwójka w gameplayach też mi się podobała, yy, a kupiłem, bo, bo tak. Drugi to jest plakat. Super aśny, super aśny pla- plakat. Też pokażemy to z góry prawdopodobnie. W bardzo dobrym stanie, w bardzo dobrym stanie jest ten plakat. Jest, no jest megaśny, pupaśny. Yy, czy planuję kiedykolwiek kupić Shadow Warriora trzy? Yy, hej graczu! I tutaj oczywiście Flying Wild Hog. Dziękuję za zakupy, ale ja to kupiłem już dawno. Mamy trzy naklejki. Jeden ze smokiem dwójeczką, drugi smok i Shadow Warrior i drugi z... No naklejki są fajne. Artbooka dostaliśmy, który no powiem, że no fajnie jest. Yy, powiem wam, że no no jest cudny, cudny. Yy, powiem wam w sekrecie, że się troszkę nie spodziewałem. Troszeczkę się nie spodziewałem aż tak, e, takiej megaśnej tej paczuchy. Ja myślałem, że Techland, Revolver Digital i Flying Wild Hog. Powiem, że no naprawdę gierka jest megaśna, pupaśna, więc bronie też są megaśne, pupaśne, więc to jest git. Samą grę otworzymy.
Płytka jest. No, oczywiście karta startowa, e, gwarancyjna. Mamy soundtrack. Soundtrack do gry i samą grę. Tylko w jednej kopii. To znaczy w jednej płytce, co, co, co jest troszeczkę dziwne. No i mamy oczywiście kwa-, kartę gwarancyjną. Bardzo fajnie to wygląda. Ja jestem bardzo zaskoczony, że aż tak pupaśna, megaśna jest ta wersja. Ja myślałem, że ona będzie dużo, dużo bardziej uboższa, więc, y, y, za taką cenę, <laughs> za, uwaga, sześć złotych, to wydaje mi się po prostu śmieszne i warte swojej ceny kilkakrotnie bardziej. Dobra. Y, I ostatnią, ostatnią, przedostatnią mamy dwie gry. Obie są nowe. <laughs> Obie są nowe. Ethereum, też strategia. Ta, mam gamebooki kilka, ale chciałem Ethereum bardzo, ale chyba najbardziej właśnie Shadow Warriora. No, wszystkie są nowe, nie? No, tego bym się nie spodziewał. Ja myślałem, że... A coś jeszcze jest w środku? Nie. Pró- prócz papierków. Nie. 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 No powiem, że pudełeczko zostawiam sobie na pewno, bo będzie potrzebne do pewnie czegoś innego. Więc oczywiście oczy zwisajcie, jeszcze tego nie unboxing, nie unboxingujemy, tylko póki co unboxingowaliśmy Shadow Warriora. Następnie unboxingujemy drugą paczuchę, która też przyszła, ale dzisiaj <laughs> ja jestem, jestem chyba no bardzo taki e, wręcz cudowny. Nasz miecz Rambo stwierdziłem, że nie. Natomiast czemu by kolejną paczuchę nie otworzyć szponem ptaka? Szponem ptaka. Kto wie, o co chodzi, ten oczywiście wie, o co chodzi, a kto nie wie, no to oczywiście niech się wstydzi. O, słyszycie w oddali pociąg. Pociąg jest, nie jest szybki. Ja oczywiście myślałem, że to będą trzy używki, a w zasadzie dostaliśmy trzy nowe gry, jedną starą. A w środku, uwaga, pudełeczko. Do, jest to ładowarka do Xbox One padów, które w przyszłości planuję kupić. Oczywiście go za chwilę otworzymy. Kolejną rzeczą jest charging do padów do Play, PlayStation trzy, no którego poszukiwałem od dłuższego czasu. I ostatni, bo powinien być, Dobra, nic nie ma. Tylko ile pieniędzy wydałem, mogę wam powiedzieć, sześć dych. Nic nie ma, nic nie ma. To śmieci możemy wyrzucić. I w środku, w środku co mamy? Jest to, uwaga, bateryjka do Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Tak, tak, dokładnie. Zaraz sprawdzimy, czy w ogóle działa, bo ja jestem mocno, mocno oczywiście e, zainteresowany tym, czy działa, czy nie działa. Jak będzie nie działać, to będę wkurzony. Jak będzie działać, to będzie git good. No ale na koniec musi być jeszcze paczucha ostatnia, którą <laughs> oczywiście unboxingujemy naszym mitycznym, legendarnym otwieraczem do żywców. No, a prawie, że widzieliście, albo już widzieliście, jak widzieliście, prawdopodobnie sobie zatrzymaliście, no to fuksiarze z was. Zobaczymy. Jeszcze paczuszki do mnie idą, więc ja jestem za... A, znowu! Kurde! Nie wiem, jak to otwierać. Dobra. Jak kokainę! <laughs> Co? Jak kokainę otwieramy. W środku, no w środku nie jest szałpał i Beautiful Girl, no ale stwierdziłem, że no już trochę widać, co jest w środku. Co jest w środku, Rycu. Ja mógł otwierać do żywców mnie zawiódł. Może Rambo nie zawiedzie. A, Rambo nie zawiedzie. Yy, tak, nóż nazwałem Rambo. Ja wiem, że on ogólnie się nazywa Rambo, ale tak naprawdę nazwałem go <laughs> Czarna Stal z Inox. <laughs> To też pozdro dla kumatych. E, to by było dość ciekawe. No, no, no. Dobra. Wyciągamy w folii bąbelkowej. Bardzo plusik dla, dla tych ludzi, którzy folię bąbelkową to dają. Jeszcze w zasadzie... O, w streczu jeszcze. Tak. Co jest w środku? Uwaga, co jest w środku? Najbardziej polowałem na tą jedną gierkę, ale ona była za tania. Więc sobie dokupiłem jeszcze drugą gierkę, którą nie wiem, nie wiem, ale jest bardzo znana, z tego, że jest znana. Kupiłem sobie, uwaga, e, From Dust. Prawdopodobnie nie działa.
Prawdopodobnie. Ja jedynie co chcę z tego wszystkiego to jedną jedyną rzecz. To the Moon. To the Moon ja to ja tylko wyłącznie dla tej jednej gry kupiłem cały ten zestaw, nie? From the Dust. Ja, ja w zasadzie nie. Nie chcę. Niezainteresowany jestem. Jagged Alliance. Nie. Ale To the Moon ja musiałem po prostu mieć, więc więc to jest takie troszeczkę, no, w stylu Ryca, w stylu Ryca, nie? Że po prostu kupuję sobie rzeczy, których nie ma. Ale drugą gierkę to też nie jest zbyt słaba gierka, bo to jest klasyk, edycja klasyki. Coraz więcej mam tych klasyków. Mam Prey, Prey, ale te pierwsze, pierwsze Prey, te jeszcze przed y, Preyem nowym, reedycją, to jest, oj, oj, to jest klasyk nad klasyki. Niektórzy y, po prostu lubią tą grę, ja chcę po prostu ją sprawdzić. Y, I na jakie one systemie chodzi? X P Vista dwa tysiące. Ale tutaj widać, nie wiem czy widzicie, ale no gierka jest i pod to też będzie retro komputer składany, więc no powiem wam, jest, jest, jest dość ciekawie. No oczywiście oczy zwisajcie. Zobaczymy, zobaczymy co będzie. Dobra, ale, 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 ale. Na początku unboxingi pudełek, bo są dużo łatwiejsze. W środku jest kabelek. I no powiedzmy, powiedzmy to wyraźnie, dość ciekawej jakości stand napady. No powiem wam, że posiadać coś takiego, git, git. Tutaj wkładać pady. Nie mam pada jeszcze od Xboxa, ale no zamierzam go w przyszłości mieć. Kupiłem już sobie w zasadzie dużo wcześniej. No, no jest to konstrukcja, no powiedzmy, nie oszukujmy siebie, średnia. No nie oszukujmy się, tak? Kolejnym, kolejną rzeczą, tutaj już możemy Co tam wypadło ogólnie? A tutaj już jest stare jeszcze U S B. Stare U S B, staruń, stareńkie. No to tutaj można powiedzieć, że tutaj jest albo na pada, albo na sticka, nie? Więc albo, albo. Tutaj oczywiście wkładamy. Zaraz sprawdzimy, no bo przecież mnie zaraz zjecie, jak ja nie sprawdzę, no. Gdzie ja położyłem tego pada? Bardzo, bardzo dużo stracicie, jak nie zobaczycie tego pada? No ja już słyszę tam jęki. Ja już słyszę, kurde. Mnie już w uszach jęki. Dobra, ale w międzyczasie sprawdzimy. Uwaga, otwieramy. Dobra, bardzo ładnie otworzyliśmy, nie niszcząc, nie niszcząc owijki. Jak to wygląda? Czy można to ładować ogólnie? Ono wygląda tak. Xbox trzysta sześćdziesiąt controller. Czy pasuje? Czy pasuje? To jest o-, oczywiście pytanie. Oryginalna wygląda tak. Widzicie, tutaj są baterie. One są no bardzo porównywalne. Zaraz wam, zaraz wam tutaj o, podłożyłem. Te, tu, żeby nie pa-, patrzeć, tutaj jest oryginalny i zaraz zobaczymy, czy działa. Działa. Działa, wszystko działa. Tylko jest pytanie <laughs> główne, nie? <laughs> Czy ja będę musiał po prostu to ładować? Co, jak i, i, i gdzie, nie? Jak ja to będę pos-, po, ten... Jak? Z-, zobaczymy. Zobaczymy. Pra-, prawdopodobnie przyszłość yy, zweryfikuje ten mój zakup. Tak. Nie ma, nie ma, nie ma żadnego złącza ani niczego. Tylko po prostu jest, tylko po prostu jest takie, no powiedzmy to wyraźnie, no jakość, no spoko, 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 tragedii nie ma, ale też tyłka nie urywa, więc działać działa, <laughs> więc jest plus, jest plusik, jest plusik duży. Dobra, ale prawdopodobnie zachodzicie w głowie, jak, wycho-, jak, wy-, jak wyglądają te rzeczy. Więc, y, oczywiście od samego początku zawsze mówię numer jeden, co? Owijki zostawiamy. Więc, y, zro-, zróbmy to chi-, chińskim mieczem, bo to jest z Chin.
Chiński mieczu, nie zawiedź. Nie, nie zawiedź mnie tym razem. Okej. Okej. Dobra. Czy, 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 czy się wyciągnie? O, dobra, dobra, okej. Wyciągnęliśmy bez niszczenia plasticzków. I teraz uwaga, ja, ja pierw otworzę. Czy się zoomujesz? Dziękuję. Zoomuje się, bardzo pięknie. W środku bonus D V D antologii. Ja pa- patrzę, co jest w środku. Windows siedem, Vista, X P. Czyli no, no wiecie, no. Hmm. Dobra, no. Nie ma żadnych kodów. Nie ma, ho, ho. Nie ma żadnych kodów. To wygląda tak. Tutaj na jednej płycie jest aż cztery gry. A na tym tylko jedna. Ostatnia. Piąta. I mamy jeszcze bonus. Oczywiście producentem jest Deep Silver <laughs> i Techland, którzy tworzyli, uwaga, uwaga, serię Nailed, więc no jest poważnie. Nie wiem, co jest w tym bonusowym, ale no jest dość ciekawie, dość ciekawie. Kolejny. Stwierdziłem, że Gamebook. Stwierdziłem, że Gamebook. Znowu. E, a, a bądźmy rozrzutni. Rozrzutni, bądźmy i, i, i jedźmy naszym sławnym, jednym z sławniejszych otwieraczy, nie? Znaczy noży. Czyli cza... No i zniszczyłem, nie? No ale niestety tutaj chyba będę musiał zniszczyć kompletnie. Bo mimo śmieszne, bo śmieszne, ale żadnej nie mam w owijce <laughs> książki, więc no tak troszeczkę wiecie, nie? Jedną w owijce to wie, wiecie, nie? I reszta będzie zazdrosna. Kurde, co, co on się tak ciężko otwiera? Co? Ja, ja się zapytuję, za jaką znowu pytuję?
Zapyta kropka p l. Dobra, otwieramy. Jeszcze nie. Kiedyś była w Biedronce, ja o tym wiem, ale nie zdążyłem. No dobra, rozwaliliśmy to, to tam. Wii. Co jest w środku? Gamebooki mi się bardzo podobają. Jedna z, według mnie, milszych serii, jakie była, ale no niestety się skończyła. Eee, tak, po prostu. A na końcu jest kot. Mam nadzieję, że go nie widzieliście. Eee, więc... Co? O, zobaczymy, co mamy. Tak, z tej serii mamy Wiedźmina. Ja mam Wiedźmina, przykładowo. Styx mamy. I, i, i koniec. <laughs> Dwie gry. Teraz już trzecią. Więc no... No seria nie jest duża. Więc yy, no, no nie jest duża i, i, i po prostu i, i tak. No na końcu płytka jest, więc tylko jedna? Tak, jedna. Only, only one. Only one. Dobra. Kończ waś wstydu oszczędź. Może teraz otwieracz do żywców się na to, na coś przydasz. Hej. Przy, przy, przyda. I tak patykiem przydaj się do czegoś. Starowa seria jest jeszcze lepszą serią niż seria, niż seria poprzednia. Więc no grubaśnie, popaśnie. Otwórz to. Wielki powrót fragowania. Arena F P S. Ogrom... Co? Czy, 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 czy to jest jakiś... Mhm. Czy, czy to... Serio? Czy ja kupiłem sobie grę, która jest tylko do multi? Chyba tak. Ch- ch- chyba... Chy- Oj, oj. Nie sprawdziłem gry przed zakupem, no. Ewentualnie komuś oddam. W dobre ręce oddam, ale sa, sa, sama gierka, no... Gra w Early Access. Hmm. Hmm.
Ciekawe. Dlaczego ty... Dlaczego ty nie chcesz... Dobra, tutaj z boku jednego, sam jesteś. Z drugiego. Dobra. Open the doors. Open the doors. Open the doors. Open. Już, już. Open the doors. Czy ja to otworzę normalnie? Czy będę musiał rozwalić tą owijkę? Oczywiście stalowa seria różni się tym od normalnych gier, że jest, uwaga, w steelbooku. Tak, to są gry w steelbookach. W steelbookach, więc... Dobra, rozwaliłem, więc... I tak się nie nada już do niczego, więc... Zobaczymy. One są w bardzo ładnych steelbookach. Zobaczę w środku. Tak. Jest kod na Steam. Box of Store. Na szczęście mam. Jedyne co wam pokażę, to jak zainstalować grę. Yy, I Techland. Ja można powiedzieć, że znowu wspieram lokalsów. W zasadzie tutaj dziewięćdziesiąt procent gier to są lokalsi. Więc no... No, no. Zobaczymy, no. Zobaczymy. Może mi się spodoba. Jak coś zainstaluję, to na moim koncie z mniejszą ilością gier. Frag like nineteen ninety-nine. <laughs> Więc dość ciekawy, dość ciekawa reklama. Ale no powiem wam, że no jest grubo, jest grubo, jest yy, pupaśnie, megaśnie. No ale ja teraz będę musiał się zastanawiać, co ja z tym zrobię. Co ja z tobą zrobię, nie? Jak ciebie będę mógł ładować? Czy ciebie nie będę mógł ładować? No niestety, zobaczymy. Zobaczymy, co przyniesie przyszłość. I oczywiście nie bądź jak fajka, zostaw pod tym filmem lajka. A, przepraszam, o nie, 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 hold, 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 Rycu yy, z przeszły, <laughs> znaczy aktualny Rycu. Yy, prawdopodobnie będzie teraz dru- za chwilę będzie dla was za chwilę druga część, a dla mnie pewnie za kilka dni będę to unboxował, więc oczywiście oczy zwisajcie.
Przepraszam, już myśleliście, że kończymy na, ty na tym, więc nie. Więc zobaczcie jeszcze, co, co, co tam jest, jak, jaki mam porządek. A i, i tak, zobaczymy, zobaczymy w przyszłości, co z tym będzie. Więc za chwilę prawdopodobnie kontynuacja.